Howdy, Sheriff.
Siemano, szeryfie, tutaj zastępca Doak.
Deputy Doe here. I was interrogating that moonshiner, and he just fell down.
Przesłuchiwałem tego bimbrownika i on się przewrócił i myślę, że może nie żyje.
And I think maybe he's dead.
Mam go pochować, szeryfie?
Shall I bury him, Sheriff? Make sure he's dead first.
Najpierw upewnić się, że nie żyje.
He dead now.
Teraz nie żyje.
Yes, it's the Benny Hill Show!
Benny Hill.
And for now, here is something of special interest to all lovers and indoor sports.
A teraz coś szczególnie interesującego dla wszystkich miłośników sportów.
And here, ladies and gentlemen, at the Outwick Hall, the new wonder snooker player, Hurricane Hill, is challenging the holder, Henry McGee, for his championship trophy.
Oto, panie i panowie, w Outwick Hall nowe objawienie w bilardzie. Hurricane Hill rzuca wyzwanie obecnemu mistrzowi Henry'emu McGee i chce zdobyć Puchar Mistrzów.
Oh, sorry. No, sorry.
There we go.
And so, Hurricane Hill disqualified for tearing the cloth.
I oto Hurricane Hill zostaje zdyskwalifikowany za podarcie obrusa, a Henry McGee ponownie zostaje zwycięzcą.
Henry McGee is once again the winner.
A oto on przyjmuje teraz gratulacje od swej uroczej żony, więc Henry McGee ponownie zwycięzcą i z tą nowiną oddajemy głos do studia.
And here he is being congratulated by his lovely wife. So, Henry McGee once again the winner. We return you to the studio.
Jury. Świetnie, George, dobrze, wróć, wróć, George. Oddał pięknie. Obejmij jury, świetnie. Dobrze, przytnij do czworga. Tak jest, przejeżdżaj po jury. Po czterech przejeżdżaj, świetnie, bardzo dobrze. Peter, bardzo dobrze, przejeżdżaj, Peter. Tak jest, zatrzymaj się na trębaczu, świetnie, zatrzymaj się na trębaczu. Peter, najazd na trąbkę. Bardzo dobrze, świetnie, równo. Tak. Teraz widzisz tam te dwa trofea? Najeżdżaj na te dwa trofea. Nie, nie. Stop, przytnij do jednego. Nie, nie, przytnij do jednego, przytnij do trzech. Spróbuj zmieścić, trzymaj, trzymaj. Panie i panowie, kiedykolwiek film kinowy pokazywany jest w telewizji, prezenter ma problem.
Ladies and gentlemen, whenever a CinemaScope or widescreen film is shown on television, the presenter is faced with a problem.
Albo pokazuje go w taki sposób,
You see, he either presents it this way, that only occupies the middle third of the screen, or he puts on what's known as a squeezed lens, squeezes all the action up into one little shot, but unfortunately that makes everybody look 12 feet tall.
ale to zajmuje tylko 1/3, środkową część ekranu, albo nakłada tak zwany obiektyw ściskowy i ściska całą akcję w jeden mały obrazek. Ale niestety w ten sposób każdy wygląda, jakby miał 3,5 metra wzrostu.
Or on the other hand, he can sort of fish about for the interesting bits of action, like this chap.
Z drugiej strony może spróbować jakby wyłowić najciekawsze fragmenty akcji, tak jak zrobił to ten gość.
What have you stopped for?
Dlaczego się zatrzymałeś?
There's something I want to show you.
Chcę ci coś pokazać.
There, what do you think of that, huh?
Zobacz, co o tym sądzisz?
It's beautiful.
Och, jest piękny, jest taki duży, zdaje się nie mieć końca.
It's so big, it seems to go on forever. You must be very proud.
Musisz być z niego dumny.
I sure am.
Pewnie, że jestem.
When you said you had some land, I didn't know you meant so many acres.
Kiedy powiedziałeś, że kupiłeś ten teren, nie wiedziałam, że chodziło o tyle akrów ziemi.
It looks so nice with the sun shining on it, doesn't it?
Wygląda tak pięknie, gdy oświetla ją słońce, prawda?
It sure as hell does.
Jeszcze jak.
Whole lot of ranchers would like to get their hands on that.
Mnóstwo rancherów chciałoby położyć na niej swoje łapska.
I think maybe I'll put a landing strip there and open it up as a resort.
Myślę, że ja tu zrobię sobie lądowisko albo centrum rozrywki.
That'd spoil it.
It'd take more than a few tourists to spoil anything as beautiful as that.
Zniszczyłby się. Kilku turystów nie popsułoby czegoś tak pięknego.
I think you're right. Hey, what are you doing?
Hej, co robisz? Nie ruszaj, nie mogę tego odpiąć, jak ciągle się wiercisz.
Hold still, I can't undo it if you keep wriggling about there.
Hey, let me do it.
Czekaj, ja to zrobię.
There.
O, dobrze?
Okay.
Yeah, I didn't know you had anything as sharp as that in there.
Tak, nie wiedziałem, że masz tu takie wspaniałości.
Wow, I can't wait to sink my teeth into them.
Nie mogę się doczekać, kiedy się w nie wgryzę.
May I?
Mogę?
Be my guest.
Zapraszam. Hej, ty, smarkaczu, co robisz na mojej ziemi? Ja panu wytłumaczę. Oto, co robię ze śmieciami, którzy wchodzą na moją ziemię.
Sir, you don't understand.
Proszę pana, pan nie rozumie. Znęca się pan nad słabszym.
We wasn't doing
On nie robił nic złego, proszę pana. Naprawdę. Niech to będzie dla ciebie nauczka, koleś. Wynoś się.
all this land that you claim to be yours.
Cała ta ziemia, co mówiłeś, że jest twoja, to nie jest, prawda?
It isn't, is it?
No, it's not.
Nie, nie jest. Tak myślałam.
I thought not.
Does it matter very much?
Czy to ma duże znaczenie?
No, it doesn't.
Nie, nie ma.
It does to me.
Dla mnie ma.
Just to think you go to all this trouble just to impress me.
Pomyśleć tylko, że naraziłeś się na te wszystkie kłopoty, tylko po to, by zrobić na mnie wrażenie.
That goes to show what a fake I am.
Widać, jaki ze mnie nabieracz. Nie w moich oczach.
Not in my eyes. Come to me, my darling.
Chodź do mnie, kochany.
Oh, my angel!
O mój aniele!
This land does belong to us.
Ta ziemia naprawdę należy do nas.
It's part of America.
To część Ameryki. Tak, i my jesteśmy częścią tej wspaniałej ziemi.
Just as we are part of this great land.
It's ours for as far as the eye can see.
To wszystko nasze, jak okiem sięgnąć. Nic nie może przyćmić piękna tego wielkiego kraju, tej Ameryki.
Nothing can dim the beauty of this great land, this America.
Dearly beloved, we are gathered here in the sight of God, in the face of this congregation, join together this man and this woman in holy matrimony, which is an honorable estate.
Drodzy bracia i siostry, zebraliśmy się tutaj w obliczu Boga i w obecności tego zgromadzenia, by połączyć tego mężczyznę i tę kobietę świętym węzłem małżeńskim.
Oh, Lord.
O panie, ale narobiłem.
I've done it now, haven't I?
Tylko spójrzcie na nią, na tę twarz.
Just look at her. Look at that face.
Wygląda, jakby miała już za sobą dwa życia.
It's like it wore out two bodies. Still, her old man has got a few bob put by.
Ale jej stary odłożył parę groszy, więcej niż ja.
It's more than I have.
To wszystko będzie jej, kiedy on wykituje.
It'll all be hers when he pegs out.
Z tego, co słyszę, to już niedługo.
Well, that shouldn't be long by the sound of things. Oh, she is ugly.
Jaka ona jest brzydka. Ale przecież większość dnia będę poza domem, no nie?
Still, I'll be out most of the day, won't I? Looking after one of her dad's factories, no doubt.
Zarządzając jedną z fabryk jej ojca, nie ma wątpliwości.
Oh, but cop that face.
Ale zabierzcie tę twarz, wygląda jak niezasłane łóżko.
Looks like an unmade bed.
Łóżko?
Here, bed? Bed?
Czy ja będę musiał?
Here, what about?
Czy ona spodziewa się, że ja...
Here, will she expect me to... Here, I couldn't.
Nie mogę, nie mógłbym, nie mógłbym, nie mogę.
I can't go through with this. I can't let myself in for this.
Nie przejdę przez to, nie mogę.
I just can't. No, I can't do it.
Nie mogę się dać w to wciągnąć, po prostu nie mogę.
I won't. I won't.
Nie, nie, nie mogę tego zrobić, nie zrobię, nie zrobię, nie.
No, not for all the money in the world. Wilt thou, Ted, have this woman to thy wedded wife?
Za żadne pieniądze. Czy ty, Tadeuszu, bierzesz sobie tę kobietę za żonę? Jedzenie na kołach. Chcesz być obsłużony? Naciśnij przycisk.
Yes?
I've run out of water and I...
Tak? Ted Tingley.
Ted Tingley!
Elsie!
Elsie, co?
What?
Oh, I'm wearing black on account of my dear departed husband.
Chodzę w czerni po odejściu mego drogiego męża.
Oh. Might I ask when he departed?
Mogę zapytać, kiedy odszedł?
Oh, about 10 minutes ago, but he won't be back till 6.
Jakieś 10 minut temu, ale nie wróci przed 6.
Here, you was in Joy Dobbs' class, weren't you?
Byłaś w klasie Joy Dobbs, prawda? Joy Dobbs?
You remember her, long nose, looked a bit like General de Gaulle, only taller.
Pamiętasz ją, długi nos, wyglądała trochę jak generał de Gaulle, tylko wyższa. Pamiętasz?
Here, I'll do that for you.
Daj, zrobię to dla ciebie, dziękuję. Jej matka miała manię religijną, co?
Her mother had religious mania, didn't she? She used to put on stained glass spectacles to watch Stars on Sunday.
Nakładała okulary z witraży, żeby oglądać program Gwiazdy Niedzieli. A niech mnie.
All right, thanks.
W porządku, dziękuję.
You never got married then.
Więc nigdy się nie ożeniłeś? O nie, nie.
Like that. Oh,
A nie masz małej szklaneczki?
that'd be like burning the house down just to get a bit of toast, wouldn't it?
To tak jakby spalić dom tylko po to, by zrobić sobie grzankę, nieprawdaż?
Thank you.
Dziękuję.
Dobre to, trochę jak jabłecznik, prawda?
I'm warning you, my husband will be coming home soon.
Ostrzegam cię, mój mąż wkrótce wraca. Ja nic nie robię, wiem, ale jeśli zamierzasz, to lepiej już zacznij.
I know, but if you're going to, you better get started.
No a twój mąż? Ach, on nawet na mnie nie spojrzy.
Him? He even look at me. If I was to have an accident, he wouldn't be able to identify the body.
Gdybym miała wypadek, nie byłby w stanie zidentyfikować ciała. No ale ja nigdy...
Well, me neither.
No, ja też, prawie nigdy.
Well, hardly ever.
A za kogo wyszłaś?
Who do you like marrying then?
Za Billa Batesa. Za tego zapaśnika?
Oh, but he don't half treat me awful.
Ale on mnie źle nie traktuje. Tak, wiem, ale...
Oh, heck, that's him.
O rany, to on. Szybko. A niech mnie. Uciekać stąd. A niech. Wybacz, kochanie, nie wziąłem fajek. Na razie, Elsie. Nara, kochanie. Nara, facio. Widzisz, mówiłam ci, nie zależy mu. No, rzeczywiście nie zależy.
I mean, you do fancy me, don't you, Ted?
Podobam się tobie, prawda, Ted? Oj, podobasz mi się jak nie wiem. Tak, tak.
I mean, you do find me attractive, don't you, Ted?
Jestem atrakcyjna, prawda, Ted? O tak, bardzo tak.
I mean, you do really want me, don't you, Ted?
Naprawdę mnie chcesz, prawda, Ted? Tak, Elsie. Tak, tak. Ogłaszam was mężem i żoną. Możesz pocałować pannę młodą.
From Sydney, Australia, comes Digger Blue.
Digger Blue, prywatny detektyw. Digger Blue, Digger Blue jest najsłynniejszym australijskim stróżem prawa. Digger Blue, Digger Blue to detektyw, na którym można polegać. Posyłają po Digger Blue, tak, posyłają po Digger Blue, och, posyłają po Digger Blue. Tak, posyłają po Digger Blue.
This week's episode, The Case of the Missing Microfilm.
Odcinek pod tytułem Zaginiony mikrofilm. Romans obejrzyj z kimś, kogo kochasz. Sam się przekonaj. Pensja dla dziewcząt.
Złoczyńca został złapany i dostał nauczkę. Jeśli zadrzesz z Digger Blue, poparzysz sobie palce. Digger wie, że zapracował rzetelnie na swą nagrodę. Tym mieczem pasuje cię na szlachcica. Do widzenia, Sir Digger Blue.
Harcerze i harcerki. Doroczny festyn. Harcerki, harcerze. Dla pań, dla panów. Tędy do Georgii, na ciastka i bułeczki. Tędy na orgie, dziwki i laseczki.
Benny Hill. Wystąpili. Wersja polska Amercom. Czytał Stanisław Heropolitański. Muzyka. Reżyseria.